Dzień dobry, moi mili. Napisałem niedawno petycję do Ministerstwa Edukacji i Nauki w sprawie zajęć wyrównawczych dla dzieci uchodźców z Ukrainy. I ja teraz tą petycję przeczytam. Petycja w sprawie dodatkowych zajęć wyrównawczych z języka polskiego dla dzieci uchodźców z Ukrainy w placówkach szkolnych. Do naszego państwa przybyło z Ukrainy niedawno bardzo wielu uchodźców, w tym persony objęte szkolnym obowiązkiem. W czasie wojny na Ukrainie do Polski może przybyć jeszcze więcej dzieci oraz młodzieży w szkolnym wieku. I stanowi to dla edukacji niełatwe wyzwanie. Oświata musi dopomóc tym poszkodowanym wojną ludziom. Przybyli z zagranicy uczniowie nie posługują się biegle polskim językiem. Dlatego warto rozważyć wprowadzenie dla nich dodatkowych zajęć wyrównawczych w tymże zakresie. Ja zwracam się z wnioskiem do ministerstwa o rozważenie wdrożenia dla uczniów uchodźców z Ukrainy powszechnych dodatkowych zajęć wyrównawczych z języka polskiego, tak aby osoby te miały prawo nabyć kompetencje językowe umożliwiające im należyte i godne funkcjonowanie w naszym kraju oraz branie udziału w szkolnych zajęciach ze zrozumieniem lekcji podstawowych jak najlepiej. Jednocześnie w moim osobistym mniemaniu tworzenie specjalnych szkół ukraińskich na terenie Polski nie jest właściwe i dobre. Nie powinno się tworzyć absolutnie takich odseparowujących placówek. Polscy i ukraińscy uczniowie powinni uczyć się razem, ramię w ramię. Warto, ażeby się integrowano. Zaś zdecydowanie lepszym pomysłem od kreowania oddziałów przygotowawczych, klas zerowych dla dzieci ukraińskich jest organizowanie im zajęć wyrównawczych z języka polskiego. Zajęcia takie mogłyby choćby odbywać się w weekendy lub w dni robocze, kiedy zwykłe zajęcia obligatoryjne byłyby już danego dnia zakończone. Być może istnieje dobra możliwość, ażeby pewne grupy uczniów ukraińskich mogły odbywać pierwszy rok nauki w Polsce zdalnie, łącząc się z nauczycielami z rodzimego kraju. Czy zasadne jest, aby wybrane podręczniki ukraińskie zostały przesłane do Polski? Stanowiłoby to okres przygotowawczy, adaptacyjny do dalszej, ewentualnej edukacji w Polsce, odbywanej już naturalnie tradycyjną drogą.
Zajęcia wyrównawcze z języka polskiego dla uczniów z Ukrainy mogłyby prowadzić choćby osoby z przygotowaniem pedagogicznym, z wykształceniem wyższym w kierunku filologia polska jako obca, znające ukraiński, bądź persony z wykształceniem średnim, jeżeli by tylko towarzyszyłyby im kompetencje językowe stosowne. Zatrudnianie asystentów nauczycielskich znających ukraiński język wydaje się rozwiązaniem korzystnym i dobroczynnym. Żywię nadzieję, iż obecne regulacje oświatowe na to zezwalają. Bardzo proszę o odpowiedź na moje przesłane pismo. Z wyrazami szacunku, Patryk Daniel Garkowski. Koniec transmisji.